Kilkadziesiąt gmin z północnej części województwa świętokrzyskiego otrzymało dotację z Urzędu Marszałkowskiego na budowę lub remont dróg dojazdowych do pól. Umowy na drogowe zadania zostały podpisane w piątek w Połanieckim Centrum Kultury i Sztuki. Stronę marszałkowską reprezentował członek zarządu Marek Jońca. Środki, jakie otrzymały gminy, pochodzą z opłat, jakie samorządy płacą za odrolnienie gruntów. W sumie do podziału było około sześciu milionów złotych. Tej wielkości kwota pozwoli na budowę lub remont około trzydziestu kilometrów polnych dróg.
To są środki, które gromadzi Urząd Marszałkowski, marszałek województwa z tytułu odrolnienia gruntów rolnych, opłaty za odrolnienie.
Marek Jońca podkreślił, że pieniądze z tej opłaty w całości wracają do gmin.
W stu procentach wracają na obszary wiejskie, do samorządów.
Dotację otrzymało niewiele ponad sześćdziesiąt gmin. Najwyższa było to sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. Na drogi szutrowe gminy otrzymały dofinansowanie siedemdziesiąt procent wartości inwestycji, a na asfaltowe pięćdziesiąt procent. Mimo że są to niewielkie kwoty, to władze gmin nie kryją zadowolenia.
Staramy się wykorzystać wszystkie możliwości, jakie są do wykorzystania. Nie ukrywam, że nam powoli na udział własnych pieniędzy zaczyna brakować. Będziemy musieli chyba się posiłkować po raz pierwszy od sześciu lat kredytem, no ale jeśli jest okazja wziąć ponad około dwieście tysięcy i dołożyć sto, no to ciężko, żeby z tego nie skorzystać.
Samorząd Lipnika wykorzysta dotację na budowę od podstaw drogi w miejscowości Usarzów. Gmina ma już gotową dokumentację na tą drogową inwestycję.
Dokumentację już mamy przygotowaną, teraz do podpisania umowy wiemy, że nie podpiszemy wcześniej niż, no, będziemy już ogłaszali przetargi niedługo na ten odcinek w Usarzowie. Jest to kilkaset metrów, droga będzie robiona od zera, a więc będzie na zasadzie, że i podkład, asfalt, tak żeby było dobrze dla mieszkańców.
W przypadku gminy Tarłów wybudowany trzystumetrowy trakt wyprowadzi ruch pojazdów rolniczych z rynku.
Taki kawałek drogi strategiczny, bo to jest około trzysta metrów tej drogi, ale ona będzie przebiegała w miejscowości Wólka Tarłowska i odciąży nam cały rynek, żeby rolnicy mogli spokojnie dojechać do swoich pól, bo tak jak jechali rolnicy, przejeżdżali przez rynek, wjeżdżając w rynek, tam dużo samochodów osobowych stało, ciężko było przejechać, bo przecież te sprzęty teraz są dosyć duże, szerokie, także robimy taki dojazd do pól.
W gminie Klimontów drogą o nowej nawierzchni będą mogli dojeżdżać także mieszkańcy do swoich domostw.
Jeden odcinek w tym rozdaniu, około tam sto, sto kilka metrów bieżących. Dojazd, są to, jest to odcinek dojazdu do, do pól, ale również tam chyba bodajże do trzech gospodarstw.
Droga gruntowa w Dziurowie w gminie Zawichost zyska nawierzchnię asfaltową. Zadanie zostanie zrealizowane jeszcze w tym roku.
Ta droga jest na terenach podmokłych, mamy z nią duże problemy, ona wymaga ciągłych napraw, zwłaszcza po deszczach, utwardzania, a teraz dzięki tym pieniądzom będziemy mogli wybudować nową drogę bardzo potrzebną rolnikom, a także mieszkańcom. Głos O konieczności wybudowania tej drogi no, słyszałam już od co najmniej dwóch lat i bardzo się cieszę, że w tym roku ta inwestycja zostanie sfinalizowana.
Dość długo czekają na modernizację drogi mieszkańcy Faliszowic w gminie Samburzec.
Dostaliśmy dziewięćdziesiąt osiem tysięcy na drogę, no udział własny będzie czterdzieści dwa, ale ta droga no, powinna być zrobiona i cieszymy się, że nie musimy finansować jej całkowicie z kosztów gminnych. To, to nie jest droga asfaltowa, to jest droga szutrowa, w związku z tym troszeczkę tańsza, ale no, też będzie dobrze zrobiona, tak żeby będzie służyć.
Z Połańca dla S T V Info Jerzy Strzyż.